Cześć, nazywam się Kęsy Mateusz, jestem doktorantem na Uniwersytecie Przyrodniczym w Poznaniu w pracowni pszczelnictwa i dzisiaj kolejnym tematem, którym, który przedstawię Wam, będą domki dla zapylaczy i gniazda jako takie sztuczne siedliska dla nich, które możemy we własnym zakresie stworzyć na terenach miast, ale na terenach również około miejskich i wiejskich. Oraz będę mówił Wam dzisiaj o tym, w jaki prosty sposób możemy zwiększać ilość roślin nektarujących i miododajnych w naszej okolicy poprzez własny zbiór i własny wysiew tych roślin w naszej okolicy, czy nawet na balkonach. Dlatego w ten sposób będziemy, będziemy sobie omawiali poszczególne rzeczy, które możemy nawet na terenach szkół czy na terenach naszych firm w prosty sposób zrobić. Pierwszą rzeczą, którą możemy w bardzo prosty sposób zrobić, to przede wszystkim wybrać dosyć dorodne, to już myślę około dziesięcio-piętnastoletnie drzewa, a mogą być nawet mniejsze, jeżeli mamy taką możliwość, i zrobić w takich, w takich pniach odwierty, nawiercenia o różnych średnicach, czyli te rowki, żeby były te dziurki o różnych, różnych przekrojach, po to, żeby mogły bardzo różne owady tam wchodzić, nie tylko pszczoły, do których to jest głównie dedykowane, ale też na przykład chrząszcze, na przykład czasami muchy, czy nawet różnego rodzaju gatunki osowatych, które też w takich, w takich gniazdach, w takich przestrzeniach zakładają swoje gniazda i przede wszystkim zimują. To bardzo Wam polecam, żebyście spróbowali zrobić we własnym zakresie, tym bardziej, że jest to tak naprawdę jedno z najprostszych gniazd, które możemy spotkać na terenach miejskich szczególnie i są powszechnie wykorzystywane. Innym sposobem na stworzenie przestrzeni do gniazdowania dla owadów zapylających są na przykład tak ułożone luźno różnego rodzaju łodygi roślin, czy to zielnych, czy to krzewów i różnych za, zakrzaczeń, zadrzewień, w ten sposób, że tutaj też są powybierane bardzo rozmaite gatunki roślin, które też w środku są puste lub ich przestrzenie są na tyle nieregularne, że umożliwiają różnym gatunkom owadów zagnieżdżenie się. Ten rodzaj materiału jest wykorzystywany dosyć rzadko, ponieważ tak naprawdę najmniej pszczół gniazduje w tych, w tych zakamarkach, ale najczęściej możemy spotkać wśród takich gniazd chrząszcze i, i te gatunki najczęściej obserwujemy.
Jednak najpospolitszym materiałem, który możemy wykorzystywać w naszych, w naszych gniazdach, jest po prostu zwykła trzcina pospolita. Ta akurat jest tutaj w ostry sposób zakończona, jest odpowiednio nacięta, po to, aby jeżeli będzie w takiej pozycji zlokalizowana w gniazdach, aby pszczoły mogły bez problemu do tych łodyg wejść i co najważniejsze, żeby komory lęgowe, które będą, będą zakładały samice wewnątrz właśnie tych rurek, nie przenosiły kolejno wilgoci właśnie tutaj od samego początku jakby tej łodygi, gdzie rzeczywiście mogą okresowo zamakać te łodygi poprzez deszcz i inne warunki atmosferyczne. W związku z tym zaleca się, żeby między innymi stosować takie, takie cięcia, żeby było jedno kolanko, czyli taki, takie międzywęźle, do którego pszczoły mogą do, dobudowywać różnego rodzaju gniazda i od nich tworzyć kolejne, kolejne właśnie tutaj komnaty dla swoich pszczół. Ale drugą kwestią istotną jest to, żeby jeżeli tworzymy gniazda z trzciny pospolitej, żeby te gniazda były bardzo ciasno albo jak najbardziej ciasno zbudowane, ponieważ pszczoły, szczególnie tutaj murarka ogrodowa, nie lubi, gdy jest zbyt luźno i szczególnie gdy, gdy miałaby tak bardzo luźno zlokalizowane czy umiejscowione właśnie rurki w postaci trzciny, to zdecydowanie o wiele mniej chętniej zasiedlałaby te przestrzenie. Kolejnym elementem, który możemy, który możemy wykorzystywać, żeby zwiększać liczbę gatunków występujących w naszej okolicy, szczególnie tych, które zapylają, jest tworzenie różnego rodzaju nasadzeń, w, na przykład w takich doniczkach biodegradowalnych, czyli torfowych, w których możemy wysiewać różnego rodzaju gatunki roślin miododajnych, zarówno takie, które kupimy gdzieś, jak i sami zbierzemy i w postaci właśnie takich różno, różnokolorowych nasionek w takich, w takich donicach umiejscowimy. Mamy między innymi tutaj mak z takich najbardziej znanych, mamy na przykład łubin, mamy dynię. Oczywiście każdy, każda z tych grup była zbierana ręcznie, w związku z czym te nasionka nie są tak ładne, tak estetyczne i tak czyste, jak, jak mamy to najczęściej w różnego rodzaju kopertach, które możemy kupować w sklepach. Niemniej jednak zachowują one taką samą funkcję i zdolność do kiełkowania, albo nawet wyższą niż te kupowane w różnego rodzaju sklepach. Tutaj te, te nasionka, które są w tej gablotce, są właśnie zbierane na łąkach, na terenach leśnych, na terenach wiejskich, w związku z czym mamy większe prawdopodobieństwo, że, że wykiełkują nam i będą z nich dorodne rośliny, umożliwiające przede wszystkim odżywianie się czy zbiór właśnie z tych roślin pokarmu w postaci nektaru i pyłku poprzez różne gatunki owadów zapylających. Jeżeli mówimy właśnie o różnych roślinach, które, które możemy zbierać, to przede wszystkim warto pamiętać o tym, że zbiór tych, czy zbieranie właśnie tych nasion z, z, z różnych gatunków roślin jest bardzo zróżnicowany, ponieważ każda z roślin ma swój swoisty, indywidualny sposób wytwarzania nasion i w związku z tym e, mamy bardzo różne tutaj grupy. Mamy na przykład facelię, mamy tutaj koper włoski, mamy grykę, e, dalej mamy jeszcze na przykład mak polny, dalej mamy sałatę, mamy jeszcze szałwię i to są takie różne grupy roślin, w stosunku do których należy w inny sposób te nasiona zbierać czy wydobywać. Przede wszystkim tutaj na przykład mamy strączki, takie, z których należy przede wszystkim wydobyć te nasiona, ale przede wszystkim jeżeli popatrzymy na te, na te rośliny tak z daleka, z perspektywy, to nie potrzebujemy wyciągać z każdego z nich pojedynczo nasionek. Wystarczy nawet je troszkę rozkruszyć, ogólnie strzepnąć te nasiona i to też wystarczy, żeby rzeczywiście one kiełkowały dalej w, w, w donicy. I jeszcze jeden element, który chciałem Wam pokazać, to jest przede wszystkim i opowiedzieć, to jest jeszcze kwestia tego, że nie wszystkie gatunki roślin miododajnych są przyjazne dla środowiska, ponieważ część z roślin jest na przykład albo inwazyjna, czyli zagraża innym populacjom roślin poprzez to, że zajmują dużą powierzchnię albo bardzo szybko kolonizują teren, zabierając przede wszystkim dostęp do światła, dostęp do składników pokarmowych, pokarmowych innym roślinom, albo są po prostu ekspansywne, bardzo ekspansywne, czyli, e, czyli szybko kolonizują tą przestrzeń, ale w mniejszym stopniu zagrażają, e, zagrażają roślinom. I jednym z takich gatunków jest na przykład słonecznik, ale gatunków bardziej e, może ani nie ekspansywnych, ani nie inwazyjnych, co być może tutaj odpowiednim słowem, było, słowem byłoby to, że jest to gatunek kłopotliwy, jeżeli chcielibyśmy go uprawiać w naszych, w naszych ogrodach, ponieważ tutaj akurat mamy dosyć niewielki, dosyć niewielki kwiatostan słonecznika, w którym oczywiście znajdują się w tej chwili już dorodne, wykształcone prawidłowo nasiona. Natomiast słonecznik, aby móc wyprodukować nasiona, bardzo dużo wykorzystuje wody, przez co zabiera też te składniki pokarmowo-odżywcze oraz wodę innym okolicznym roślinom, przez co sadzenie tych, tych roślin w okolicy właśnie naszych rodzimych być może gatunków występujących w ogrodach jest dosyć ryzykowne, ponieważ możemy się wtedy, e, możemy wtedy doprowadzić do tego, że rzeczywiście niektóre rośliny będą nam zasychały, czy e, rzeczywiście no, nie przetrwają konkurencji ze słonecznikami, szczególnie jeżeli będzie ich więcej niż jeden, dwa, trzy. Mam nadzieję, że te informacje, o których Wam powiedziałem, będą Wam przydatne, żebyście stworzyli takie oazy dla zapylaczy w miastach, w szkołach czy w swoich domach. Mam nadzieję też, że będziemy mieli okazję spotkać się również w realu, żeby opowiedzieć czy omówić różnego rodzaju zagadnienia związane przede wszystkim z roślinami miododajnymi, ale też z zapylaczami. Dlatego Was zapraszam bardzo chętnie już dzisiaj do kontaktu ze mną i do zobaczenia.